Czwarta niedziela po Wielkanocy jest nazywana również Niedzielą Dobrego Pasterza, gdyż to Światowy Dzień Modlitw o Powołania, początek tygodnia modlitwy o nowe powołania do służby Bożej w Kościele. I na ten dzień, na tę niedzielę Kościół daje nam przepiękne słowo z Ewangelii w redakcji Świętego Jana. Fragment 10 rozdziału, kiedy Jezus porównuje siebie do dobrego pasterza. Ale usłyszymy też dziś jeszcze bardziej radykalne i może nie do końca zrozumiałe słowa Jezusa. Słuchajcie jednak uważnie, gdyż to, co powiem, ma wielkie znaczenie. To ja jestem bramą dla owiec. To, że Jezus jest dobrym pasterzem, że ci, którzy są z Nim, znają Jego głos, o tym wiemy dobrze, ale dlaczego mówi o sobie, że jest bramą dla owiec? Że jeśli ktoś wejdzie przez Niego, to znajdzie paszę, wejdzie, wyjdzie, będzie szczęśliwy, odpocznie. W tamtym czasie w Izraelu, zresztą nie tylko w Izraelu, na całym Bliskim Wschodzie, budowano dwa rodzaje owczarni. Pierwsze były potężne, ze strażnicami, z wieloma bramami. Byli tam ludzie, którzy pilnowali owiec potężnych stad, aby pasterze mogli odpocząć, mogli załatwić swoje sprawy, mogli choćby iść na zakupy do pobliskich miejscowości. W tych owczarniach, w tych zagrodach owce były bezpieczne. Ale budowano jeszcze inne zagrody, dużo mniejsze. W tych pierwszych owce po nocy czy po pewnym czasie wychodziły i żaden z pasterzy nie martwił się o to, że mu się owce pogubią, bo choć były wymieszane, to jednak pamiętały doskonale głos swojego pasterza i szły za nim. O tym mówi Jezus. Natomiast ten drugi rodzaj zagród, o wiele mniejszy, był otoczony albo kamiennym murem, albo gęsto posadzonymi krzewami, jakimiś zaroślami. Te zagrody miały tylko jedno wejście, pełniące jednocześnie funkcję wyjścia. Owce wchodziły i w tej bramie, w tym przejściu, ponieważ nie było zamontowanych żadnych drzwi, kładł się pasterz. Owce mogły odpocząć, a pasterz czuwał. Czuwał, by obronić przed drapieżnikami, by bronić również swoich owiec przed rozmaitymi rozbójnikami, grabieżcami, bo było ich wielu i chcieli zdobyć choćby wełnę albo mleko.
Pasterz bronił swoich owiec. Owce były bezpieczne. W tym czasie wielkanocnym przyglądamy się Chrystusowi, który wychodzi naprzeciw nas, jak to mówimy w Kościele, zwycięskim orężem krzyża, trzymając w dłoni krzyż jako znak miłości, znak zwycięstwa. Wyobraziłem sobie Chrystusa ukrzyżowanego z rozciągniętymi ramionami, który jest bramą dla owiec. Stoi w bramie Kościoła, w bramie wspólnoty i rzeczywiście chce nas obronić i robi to bardzo skutecznie przed całą nienawiścią piekła. On na krzyżu pokonał śmierć, grzech. On na krzyżu pokonał tego, który jest zabójcą, który jest kłamcą od początku świata. I myślę, że zanim jeszcze zaczniemy modlić się dziś o powołania i zapowołanych, to warto podziękować Chrystusowi za Jego łaskę, za Jego determinację, za Jego wytrwałość, za Jego miłość. Podziękować Chrystusowi za to, że nas nieustannie broni. Święty Jan w innym miejscu, w jednym ze swoich listów napisze, że Chrystus jest naszym obrońcą, jest naszym adwokatem, jest rzecznikiem przed Ojcem, że nawet kiedy nasze serce nas oskarża, nasze serce podpowiada nam, żebyśmy uciekli z tej owczarni, to Chrystus chce nas przed tym obronić. On jest większy od tego, co nam się wydaje, bo On jest prawdą, On jest drogą, On jest życiem. Dziękujmy Mu za to, za tę Jego niepowstrzymaną chęć obdarowania życiem każdego z nas. W ostatnim zdaniu dzisiejszej Ewangelii usłyszymy, że Chrystus przyszedł po to, aby wszystkim owcom dać odwieczne i nieskończone życie i aby to życie owce miały w całej obfitości. Byśmy mieli życie w całej pełni. Podziękujmy za te pragnienia naszemu Bogu i jak najlepiej wykorzystajmy to życie.